Siemanko, witam wszystkich ponownie z tej strony Maku. Jestem nad zalewem Sosina. Początek już nagrywam po wypadzie, bo przyjechałem sobie tak po prostu połazić, nie sądziłem, że tutaj coś wyjdzie, ale trochę tego nawpadało, więc zobaczcie sami. Miłego oglądania i do zobaczenia. Już jakieś pięć minut. Pierwszy strzał dziesięć groszy nie nagrywałem, teraz drugi pięćdziesiąt groszy. Już dwie monetki, zaczyna się dobrze. I co, poszukamy trochę. I jeszcze w tym samym miejscu cztery dziesiątki, czyli dziewięćdziesiąt groszy w jednym miejscu. Wszystko świeże. Plaża też jest świeżo wysypana, także będą świeże monetki. Jest następny monet, pięćdziesiąt groszy, też świeżutkie. Wcześniej jeszcze dwadzieścia groszy, dziesięć groszy, taka trochę drobnica. Ale coś tu wpada, tutaj jeszcze coś jest. Zobaczymy, tu jakiś kapsel widzę. Dobra. Nareszcie trochę większy nominał po tych dwudziestkach, dziesiątkach. Pierwsza dwójka. A to lecimy dalej. Jest i kolejny <clears throat> większy nominał. Na razie masa kapsli, ale wszystko świeżutkie. Dwa złote następne. Elegancko. Idę się przepakować. Już nie mam gdzie kapsli pakować. Ja jeszcze trochę pochodzę. No i jeszcze nie odszedłem. W tym samym miejscu jeszcze jeden sygnał. I następna dwójka. Już trzecia. No to lecimy dalej. Jakieś już pół godziny bez monetki żadnej. Same kapsle, zawleczki śmieci, ale w końcu wpada. Musiała wpaść. Pierwsza dzisiaj złotówa. No i tak, fajna pogoda dzisiaj. Elegancko na plażowanie, trochę pochmurno, prawie nikogo nie ma. Można sobie fajnie pośmigać. Dobra, idę jeszcze tam na drugą stronę. Zobaczymy, może jeszcze coś dozbieram.
Jest następna złotówka, już druga. Wszystko świeże, nowe. Ale jeszcze nie mam piątki, to mnie martwi. Kawał terenu przechodziłem, a piąteczki nie widać. Ale jeszcze trochę terenu jest to. Jest nadzieja, szukam dalej. Jeszcze w tym samym miejscu dwa sygnały, dwie monety, sześćdziesiąt groszy. No to dalej. Takie coś wpadło. Myślałem, że to może coś, jakieś zawieszki, jakaś literka, ale raczej nie. Nie wiem, co to takiego, coś, coś od czegoś. Wbiłem sito i się wyłoniła. Jak widać, jest świeżutka złotóweczka, trzecia. Błyszczy jak z mennicy. Dobra, lecę dalej. No i tak, przed chwilą tutaj tą złotówkę wykopałem. Daleko nie poszedłem, a tu leży obok następna. Już czwarta. No to trafiłem teraz nieźle. Tu była ta jedna złotówka. Tutaj przed chwilą tą drugą wyciągnąłem. Teraz tutaj sygnał i doczekałem się. Podleczyła sytuację. Jest piąteczka. Wszystko świeżutkie, nowiutkie. dwadzieścia jeden. Super. Dobra, lecimy jeszcze dalej. No jak na początku się zaczęło samą drobnicą, to teraz już same trochę grubsze lecą. Teraz tutaj sobie leży, w ogóle nie zakopana. Dwójeczka. Chyba już czwarta. Dobra, jeszcze chwilę czasu. Mam tu jeszcze troszkę poszukam. Jak jest, to trzeba zbierać. I jak zwykle, znaczy jak zwykle, jest znowu następna złotóweczka. Chyba z piąta już. Powoli się przemieszczam już do auta. Byłem przed chwilą tam. I jeszcze po plaży wracam.
Jest następna, już chyba nie wiem, z piąta. Dwójeczka. Zbiera się kapuchę. Dobra, lecę dalej. Widać? Widać. Następna dwójeczka. Świetnie idzie. No to podsumowanie. Jakieś cztery godziny chodziłem. Masakryczna ilość kapsli. Kto by pomyślał, nowa świeża plaża. Już się zbiera. Co tu jeszcze? Zestaw sztućców, dwie zapalniczki, gwóźdź, śledzik, coś od klocków Lego. E, tu myślałem wcześniej, że coś jakaś zawieszka na łańcuszek albo coś w tym stylu, ale jakieś dziwne coś. No i najfajniej to dzisiaj w moniakach powpadało. Wszystko nowiutkie, świeżutkie. Podliczyłem, tu jest dwadzieścia pięć złotych, dwadzieścia pięć, dziesięć, dwadzieścia, coś takiego. Także nawet spoko. Dawno nie miałem tylu. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich widzów, znajomych, poszukiwaczy i do następnego odcinka. Na razie.